Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Q&A. Dzisiaj Q&A nagrywam w terenie, w biegu, ponieważ mam bardzo ciekawy tydzień i co prawda będzie z tego tygodnia mało vlogów, bo podejrzewam, że albo jeden, albo dwa, ale nie chcę Was zostawiać bez filmu, dlatego pomyślałam, że zrobimy sobie wyjątkowo pod koniec miesiąca małe Q&A. W sobotę poprosiłam Was o pytania na Instagramie, dodatkowo też od innego patrona dostałam pytania, które się dzisiaj pojawią, więc myślę, że nie ma co przedłużać, bo mi stygnie kawka i zaczynamy. Kiedy dowiemy się, co to za zmiany się szykują, o których wspominałaś we vlogu. Ja ostatnio bardzo dużo Wam mówię o zmianach i o tajnym projekcie. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że celowo troszeczkę wzbudzam Waszą ciekawość, ponieważ jest to dla mnie ważny projekt i też ważna zmiana w moim życiu, ale też na razie nie mogę Wam za dużo powiedzieć, bo nie chcę być tą osobą, która, wiecie, mówi wielkie rzeczy, a potem okaże się, że na przykład nic z tego nie wyjdzie, albo wszystko się ułoży zupełnie inaczej. Niestety jest to projekt bardzo długoterminowy i podejrzewam, że będzie zrealizowany, nie wiem, od jesieni tego roku, podejrzewam, że bardziej od grudnia tego roku do wiosny przyszłego roku, więc niestety jest to roczny projekt. Oczywiście nie będę Was aż rok trzymać w niepewności, bo aż taka okrutna nie jestem, ale myślę, że gdzieś tak koło lipca, czerwca, może sierpnia podam Wam jakieś konkrety. Ciężko mi jest powiedzieć, ponieważ to ode mnie nie zależy. Tutaj potrzebuję, żeby zgrało się wiele czynników, dzięki czemu będę mogła Wam już powiedzieć coś konkretnego i przedstawić ten swój projekt, ale na razie po prostu zalecam Wam najzwyczajniej w świecie cierpliwość. Czy w Twoim życiu pojawił się jakiś mężczyzna? Jeśli nie chcesz, pomiń to pytanie. Nie, nie muszę pomijać tego pytania, jest to jak najbardziej normalne pytanie. Nie, na razie w chwili obecnej nie pojawił się żaden mężczyzna i oczywiście jeżeli ktoś się pojawi, to wy się prędzej czy później o tym dowiecie, no bo jednak będzie to taka część mojego życia, której nie będzie się dało ukryć, bo też wiadomo, jak człowiek jest zakochany, to też chce się tym dzielić. Wiadomo, że ja nie będę też tutaj sprzedawać swojej prywatności, chociaż to też wszystko zależy, wiecie co, od struktury związku, bo są związki, których nie chcę upubliczniać, a są związki, które bardzo chętnie bym upubliczniła, więc to wszystko po prostu będzie zależało od tego, kim będzie ten mężczyzna, jaki będzie miał stosunek do social mediów, jak ja się będę czuła pewnie w tym związku. Na razie się nic nie wydarzyło, ja jestem otwarta na wszelkiego rodzaju propozycje na nowe osoby w moim świecie, ale też teraz jestem bardzo zapracowana, więc jakoś nie jestem bardzo zdesperowana, żeby kogoś szukać. Jestem otwarta, ale robię swoje, realizuję swoje projekty i jestem szczęśliwa. Czy planujesz jakiś glow up na wiosnę, zmiany w wyglądzie, fryzurze, stylu? Jeżeli chodzi o mój styl, to jestem zadowolona z tego, jak wygląda mój styl i myślę, że on będzie oczywiście ewoluował, ale on już ewoluuje od kilku lat i idzie w bardzo dobrym kierunku, więc tutaj nie muszę wprowadzać żadnych zmian. Jeżeli chodzi o wygląd, czy coś jest z nim nie tak? Ja jestem zadowolona z tego, jak wyglądam i żadnego glow upa tak naprawdę na wiosnę nie planuję. Jedyne co to planuję podciąć włosy i zastanawiam się, czy znowu farbować włosy, czy zostać przy naturalnym, czy zaszaleć może z jakimś innym kolorem. Jeszcze tego nie wiem, wiem tylko na pewno, że jestem umówiona z moją fryzjerką na podcięcie, bo uszy mam troszeczkę długie i nie będę ukrywać, że na wiosnę lubię mieć krótkie włosy. Pojawiło się też kilka pytań dotyczących mojej nowej strategii na Instagramie. I teraz tak, ja Wam tutaj nie wyłożę całej strategii, bo to też nie o to chodzi. Mam pewne pomysły, mam strategię, którą mam przygotowaną. Wiem, że chcę Wam pokazywać troszeczkę więcej mojej pracy właśnie zza kulis. Chcę Wam też pokazywać trochę rzeczy związanych z niepełnosprawnością, ale wiadomo, że jeżeli chodzi o pracę za kulis, to będzie ona dotyczyła tylko tej mojej przestrzeni, nie przestrzeni moich klientów, to na pewno. I jeżeli chodzi o resztę, to cały czas, wiecie co, eksperymentuję. Dałam sobie ten moment na eksperymenty. Jestem otwarta na różne formaty, na różne treści i też chciałabym po prostu zobaczyć, co Wam się podoba, co jest potrzebne, co się kliknie tak zwanie, co będzie przynosić jakieś wartości, ale chciałabym, żeby ten Instagram zarówno był wartościowy, jak i po prostu szedł troszeczkę w rozrywkę i tak jak ostatnio to powtarzam, w taki comfort place, bo mam wrażenie, że ostatnio w tych właśnie naszych social mediach zrobiło się trochę zbyt profesjonalnie i super mieć profesjonalną jakość, profesjonalne treści, edukacyjne treści, one są potrzebne, ale zauważyłam, że jest coraz mniej takiej przyjemnej sfery i zarówno na YouTubie, i na Instagramie, czyli po prostu tego, że nie wiem, wracacie po ciężkim dniu z pracy, odpalacie sobie Instagrama i znajdujecie przyjemne treści, które przy okazji was czegoś nauczą, ale miło przy tym spędzicie czas, zrelaksujecie się. Też zauważyłam, że jest taki straszny hype na to, żeby to wszystko było takie, wiecie, bardzo pod kołnierzykiem, jeżeli można to tak nazwać, czyli wiecie, turbo profesjonalne, turbo poważne, a to chyba nie o to chodzi w social mediach. Właśnie za to cenimy YouTube'a, że nie jest telewizją i że nie jest profesjonalny. I o to właśnie chyba w tym wszystkim chodzi i chciałabym właśnie iść troszeczkę w tym kierunku, jeżeli chodzi zarówno o mój TikTok, Instagram i YouTube, ale w szczególności właśnie staram się To wdrożyć na Instagramie, bo mam wrażenie, że troszkę właśnie tutaj ten mój Instagram poszedł za bardzo w stronę takiego wymuskanego Instagrama, przez co ja nie potrafiłam aż takiej treści stworzyć, bo tego nie czułam i przez to też właśnie tych treści nie było, więc mam nadzieję, że to się zmieni. Czy masz jakieś konkretne plany na wiosnę, może jakieś wyjazdy? W tym roku będzie trochę mniej wyjazdów, bo jest to związane właśnie z moim projektem. Niestety muszę trochę oszczędzać finanse, ale mieliśmy wyjechać właśnie chyba w ten weekend, co będzie, pod koniec marca. Niestety wyjazd nie doszedł do skutku po prostu z powodów logistycznych. Nie było <laughs> miejsca w ośrodku, do którego chcieliśmy pojechać, ale mamy plany na majówkę. Co prawda na razie wszystko staramy się do tego momentu załatwiać. Jesteśmy na etapie szukania miejsca, rezerwacji miejsca, ale mam nadzieję, że uda się chociaż na majóweczkę wyjechać. Nie wiem, jak to będzie z wakacjami, bo też takie pytanie się pojawiło, bo tak jak mówię, to będzie wszystko zależało od finansów i od tego, na jakim etapie będzie w ogóle mój projekt, bo jeżeli będę, wiecie, w środku projektu, już będę wam mówić, o co chodzi i będę publikować materiały i będzie się dużo działo, to też nie wiem, czy będę się w stanie po prostu najzwyczajniej w świecie wyrwać. Jaka piosenka ostatnio wpadła Ci w ucho? Przede wszystkim Martwe Morze Margaret. Ten jeden dzień w Stanach, ta nowa piosenka, która reklamuje trasę stadionową, tak, to chyba ten jeden dzień. I jeżeli chodzi o piosenki, to też ostatnio wpadło mi w ucho piosenki Dawida Kwiatkowskiego z najnowszego albumu. Jakoś nigdy go nie słucham, ale te bardzo przypadły mi do gustu. No i oczywiście cały czas na mojej tapecie jest Sanah i ich troje, a w szczególności ostatnia płyta, czyli Projekt X. To wleciło mnie w kółko, a jeżeli chodzi o ulubioną piosenkę z Projektu X, to dla mnie to jest Szary Sen, a potem na drugim miejscu ex aequo Nie szukaj mnie, czyli singiel promujący oraz fajnie tak, fajnie było, tak fajnie było, bo w tekście jest fajnie było tak. Dlatego mi się pomyliło, ale właśnie to są dla mnie trzy ulubione piosenki z tej płyty, ale jak dla mnie Szary Sen to po prostu jest sztos i dołącza do listy moich ulubionych piosenek, czyli do Powiedz, Księżniczki i teraz jeszcze właśnie Szary Sen. To jest teraz moja taka topka. Jak spędzałeś wakacje w dzieciństwie? Dobrze je wspominasz? Tak, bardzo dobrze wspominam wakacje w dzieciństwie. To był taki czas relaksu, spędzałam je albo na podwórku, albo na działce mojej działku, bo mieli właśnie taką działkę rekreacyjną, albo jeździliśmy sobie nad morze, na Półwysep Helski, do Trójmiasta mniej, ale głównie właśnie na Półwysep Helski. Często też jeździłam w dzieciństwie na turnusy rehabilitacyjne, za to nie przypadałam. I to nie dlatego, że musiałam ćwiczyć, bo akurat ćwiczyć lubię, ale dlatego, że no, tam było dużo dziwnych akcji, więc wolałabym nawet o tym nie wspominać. A natomiast jeżeli chodzi o resztę, to spędzałam je z kuzynostwem, nie wiem, na jakichś domkach. Dużo było fajnych inicjatyw, chociaż szczerze chyba najbardziej lubiłam wakacje na działce, bo leżałam sobie na kocyku, zbierałam sobie poziomki, zbierałam agres na wózku, porzeczki, zawsze właśnie starałam się pomagać, więc bardzo fajnie to wspominam. Moje ulubione śniadanie to w tej chwili chyba szakszuka. Zakochałam się w tym, bo jest to połączenie dwóch moich ukochanych składników, czyli jajka i pomidorów, i po prostu szakszuka u mnie teraz bije wszystko na głowę. Jak postępy w ćwiczeniach rehabilitacji? Dzisiaj właśnie rano miałam rehabilitację, bo nagrywam to we wtorek, kiedy wy ten film widzicie. I właśnie mój rehabilitant powiedział, że no troszeczkę niestety moja forma spadła przez tą przerwę, pomimo tego, że ćwiczyłam, ale wiadomo, ćwiczyłam sama i to nie jest taki wysiłek, wiecie, jak ćwiczę z Mateuszem, ale widzi, że już moja forma powolutku wraca, więc niesamowicie się z tego powodu cieszę. I też planujemy po prostu później przejść do troszeczkę bardziej zaawansowanych ćwiczeń, bo ręce i nogi mam już wzmocnione. Chciałabym wzmocnić mięśnie tułowia, kręgosłupa, wiecie, wzmocnić swoje siadanie, żeby po prostu być jak najbardziej sprawna. Teraz nowy segment, czyli pytania od patronów. Od jednego z moich patronów dostałam pytania na maila. Jeżeli właśnie jesteście moimi patronami, możecie wysłać takie pytanie do mnie na maila. Ja zawsze Was witam jako nowych patronów, czy też powracających patronów i wtedy macie adres e-mail, na który możecie po prostu mi podsyłać, a ja się postaram te pytania wykorzystywać w najbliższym Q&A. Oczywiście zaznaczam, że chodzi tutaj o pytania, które już się nie powtórzyły, bądź też nie są zbyt osobiste, ale może zaczynamy. Jak układa się Twoja współpraca z Urzędem Miasta? Powiem Wam tak, układa się, ale na razie bardzo mało się w tym temacie dzieje, ponieważ wiadomo, byłam uziemiona, więc nic nie mogłam robić. W tej chwili tak naprawdę, jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnością, mało się dzieje. Mam co prawda teraz dwie rzeczy, którymi chciałabym się zająć, czyli program asystenta osoby z niepełnosprawnością, o czym powiem Wam później, oraz mam jeszcze jedną informację, że ktoś potrzebuje pomocy przy pewnej akcji i muszę po prostu zasięgnąć języka, czy będę pomocna, czy mogę się dołączyć do tej akcji, rozpromować tą akcję, więc tutaj też jest widok na jedną aktywność. I oczywiście cały czas walczymy o dostępność naszego tunelu i dworca. Niestety jest to trochę walka takimi wiatrakami, ponieważ i Urząd Miasta występuje, i ja występuję i niestety mało się na razie dzieje w tym temacie. Mam nadzieję, że w tym roku uda się to załatwić, ale powiem Wam, że trochę się czuję, jakbym próbowała załatwić coś niemożliwego, a chcę tylko, żeby po prostu dworzec w Redzie i peron dla SKM-ek był dostępny dla osób z niepełnosprawnościami i osób z wózkami dziecięcymi, osób starszych, ale okazuje się, że jest to bardzo duże żądanie, jak na nasz SKM i jest to niesamowicie przykre. Czy szykujesz jakieś fajne projekty dla OzN na ten rok? Nie, na razie nie szykuję żadnych projektów dla OzN. Jeżeli chodzi oczywiście o moje prywatne działania, mam pewne misje, które chciałabym w tym roku zrealizować.
To nie są jakieś wielkie projekty. Chciałabym po prostu wyczulić i osoby pełnosprawne, i różne firmy, sklepy na to, żeby po prostu zwiększyć dostępność. A tak poza tym to nie mam jakichś konkretnych projektów. Jak skończył się temat paczkomatu w Redzie? Nijak się nie skończył. InPost kompletnie zignorował moje podsumowanie, nie dostałam żadnej odpowiedzi, zarówno na Instagramie, jak i na maila, gdzie wysłałam im materiał, więc niestety zostałam kompletnie olana przez InPost i to jest bardzo przykre, ale nie zamierzam się poddać, bo myślę, że ten temat jest bardzo ważny, tym bardziej, że InPost tak się reklamuje, że chce być dostępny dla wszystkich, a wcale nie zwraca uwagi na najdrobniejsze takie proste, malutkie rzeczy, które wystarczyłoby zmienić i wszyscy byliby szczęśliwi. Pojawiło się bardzo dużo pytań na temat moich zębów i leczenia. Jak tam leczenie zębów, czy porzuciłam leczenie zębów. I to jest, słuchajcie, bardzo długi i skomplikowany temat. Moje leczenie zostało określone jako bardzo kosztowne i bardzo długotrwałe. I wiem, że jak ja już zacznę leczyć zęby, nie będę mogła przestać. Wiecie, to nie jest tak, że teraz sobie zrobię jednego ząbka czy dwa ząbki i tyle, nie? Bo to tak nie działa. Oczywiście na bieżąco wszystko leczę, to co jest do leczenia, ale jeżeli chodzi właśnie o naprawę mojego uśmiechu, to nie jest to prosta przyprawa. Nie będę też ukrywać, że trzeba będzie podjąć dość radykalne kroki, których trochę się obawiam. I jak nigdy, wiecie, żadnych zabiegów się nie bałam i tak dalej. I zęby też nigdy nie napawały mnie lękiem, nigdy nie bałam się dentystów, chodziłam z uśmiechem na twarzy. Tak ta wizja troszeczkę mnie przeraża, nie będę ukrywać, ale też ma wpływ na to mój tajny projekt, bo niestety w życiu jest tak, że nie na wszystko starczą finanse, słuchajcie. I ja wiem, że zaraz pojawią się głosy, że zęby są najważniejsze, bo do tej pory myślałam, że tak, że zęby są najważniejsze, odkładałam na to pieniądze, wiecie, i staram się właśnie ruszyć z tym tematem, ale pojawiła się naprawdę niesamowita szansa, która jest w tym momencie dla mnie ważniejsza i wiem, że ona też pozwoli, mam nadzieję, mi troszeczkę rozruszyć moje social media, przez co będę więcej zarabiać, przez co później, jak tylko ten projekt się skończy, będę mogła ruszyć z leczeniem zębów. Niestety życie polega na tym, że trzeba wybierać i na wszystko stać nas od razu, więc jeżeli na razie mogę to odłożyć, to myślę, że odkładam to do przyszłego roku. No chyba, żeby się pojawiły jakieś możliwości, to oczywiście jak najbardziej będę to realizować. Ale to, że Wam mówię, że odkładam leczenie, to nie znaczy, że nic w tym temacie nie robię, bo mam dużo rzeczy do zrobienia jeszcze przed leczeniem tym oficjalnym zębów, więc na pewno takie treści też na kanale będą się pojawiać, bo chciałabym cały ten proces po prostu relacjonować, więc też będziecie widzieć jakieś vlogi z wizyt u dentysty, ale będziemy po prostu do tego tematu podchodzić na razie bardzo delikatnie, Na razie na NFZ, wiecie, te podstawowe rzeczy i po prostu szykować grunt pod to gruntowne leczenie, żeby potem ruszyć z kopyta. Skąd bierzesz tyle pozytywnej energii i apetytu na życie? Dobre pytanie. W sumie nie znam na nie odpowiedzi, tym bardziej, że w zeszłym tygodniu pojawił się film, że miałam gorszy okres w moim życiu, ale jak wiecie, i takie okresy się zdarzają, bo życie to niestety sinusoida, nie zawsze jest dobrze. Ale jeżeli chodzi o to moje pozytywne nastawienie, ja się chyba po prostu taka urodziłam. Zawsze widziałam szklankę do połowy pełną, brałam się za bardzo ambitne przedsięwzięcia, w które nikt nie wierzył. Zawsze gdzieś ta siła pochodziła ze środka. Myślę, że to się bierze tak, przede wszystkim z wiary, po drugie z wychowania i z tego, że mam wokół siebie naprawdę wąskie, bo wąskie, ale zaufane grono ludzi, rodzinę i przyjaciół, którzy mnie wspierają w każdej chwili, którzy mi kibicują, którzy mówią, że nierealne rzeczy to tylko ja mogę zrobić. I wiecie, to nie jest takie puste kibicowanie tylko po to, żeby, wiecie, moje ego pogłaskać. Nie, bo to nie o to chodzi, ale to są ludzie, którzy naprawdę we mnie wierzą i to jest super i dzięki temu też mam siłę i motywację. Właśnie to chyba są takie trzy moje rzeczy. Siła wewnętrzna, wiara i bliscy, którzy są wokół mnie. Jaka cecha charakteru nie jest widoczna na pierwszy rzut oka, gdzie się ciebie spotyka pierwszy raz? Myślę, że chyba upór, bo jeżeli ja się na coś zawezmę, to jestem uparta, chociaż też z wiekiem nauczyłam się przyznawać do błędu i odpuszczać, ale też muszę być bardzo uważna, bo niestety życie wygląda tak, że dużo ludzi myśli, że wie lepiej, jak powinno wyglądać wasze życie. I ja tutaj nawet nie abstrahuję tutaj o komentarzu, bo to nawet nie o to chodzi, ale ja się z tym spotkałam nawet w liceum, kiedy ludzie próbowali mnie przekonywać, że nie, te studia to jest zły pomysł, idź sobie do szkoły policealnej, kosmetycznej, będzie prościej i tak dalej, i tak dalej. Ale wiecie, zawsze jest tak, że ktoś wie lepiej, jak wam się powinno żyć, dlatego ja uważam, że żyjmy tak, jak chcemy, nie wciskajmy innym swoich światopoglądów i oczywiście trzeba, jeżeli jesteśmy osobami wierzącymi, pokazywać swoją wiarę, żeby po prostu dawać świadectwo, bo być może ktoś się dzięki temu do wiary przekona, ale nie można być nachalnym. Pamiętajcie o tym, bo ja też nie lubię takiego nachalnego wciskania jakichkolwiek poglądów. Dlatego myślę, że właśnie to jest ta kwintesencja, żeby po prostu żyć w zgodzie z sobą i dlatego też jestem uparta, ale przyjmuję rady od zaufanych ludzi najbliższych i czasami potrafię zweryfikować kierunek. Mam wrażenie, że tej odpowiedzi odpłynęłam troszeczkę, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodziło. Jakie masz cele na YouTubie na ten rok? 26 tysięcy, stały plan publikacji, jakieś nowa seria, coś nowego. Na pewno tak, stałego planu publikacji nie będzie, bo próbowałam jeszcze w tym roku, nie, to się u mnie nie sprawdza i na pewno takich rzeczy u mnie nie będzie na kanale. Jeżeli chodzi o cele, chciałabym do końca roku mieć 30 tysięcy. Jest to słabo realne, ale myślę, że 28 uda się osiągnąć, bo też zauważyłam dzięki shortom, jak fajnie przychodzą nowi subskrybenci, więc będę też to szła. Po drugie, nowa seria. Jest seria podcastu, więc tutaj Was do podcastów zapraszam. Planuję serię dla wspierających, ale nie wiem, czy bylibyście chętni. Dajcie znać, czy na przykład za 5 zł miesięcznie chcielibyście mieć, nie wiem, 3 dodatkowe filmy w miesiącu, czy tam na przykład 4, jeden film tygodniowo. Dajcie znać, tylko że od razu zaznaczam, że byłaby to seria bardziej na zasadzie reaction video, że na przykład razem oglądamy sobie jakiś program. Tutaj potrzebuję waszej opinii, a tak poza tym to mam cele, właśnie tak jak powiedziałam, żeby zrobić ten YouTube takim przytulnym miejscem, gdzie będziecie mogli sobie wieczorkiem czy rano do śniadania odpalić film, bądź też w innej porze dnia i miło spędzić ze mną czas, a przy okazji chciałabym wam troszeczkę pokazać tego, co robię, jaka jestem, jak się żyje osobie z niepełnosprawnością i właśnie w tym kierunku będę dążyć. Czego nie lubisz w swoim życiu? Powiem wam, że widziałam to pytanie już w sobotę i długo się nad nim zastanawiałam. Ja chyba nie mam takiej rzeczy. Jedyną rzeczą, której nie lubię w swoim życiu, to to, że nie wszystko jest dostępne i nie zawsze ludzie rozumieją, że dostępność jest ważna, a tak poza tym, jeżeli czegoś w swoim życiu nie lubię, to po prostu to zmieniam. Jakby nie siedzę, wiecie, i się nie rozczulam, o Boże, Jezu, nie lubię tego, że nie wiem, nie mam złą pracę. Nie, jeżeli mam złą pracę, to ją rzucam i szukam nowej albo sama sobie tworzę stanowisko. Jestem raczej osobą czynu niż narzekania, więc w moim życiu nie ma takich rzeczy, których nie lubię. Więc bo trudno jest mi odpowiedzieć na to pytanie, ale mam nadzieję, że ta odpowiedź tutaj osobę, która zadawała to pytanie, usatysfakcjonowała. Grasz w dziedzictwo Hogwartu? Nie, bo nie lubię Harry'ego Pottera i nie ma to związku kompletnie z moją wiarą. Nigdy mnie uniwersum Harry'ego Pottera nie interesowało. Po drugie, ja teraz nie mam czasu grać. Ja Simsów chyba nie odpaliłam od 2 lat, a konsoli od roku, bo po prostu nie mam na to czasu. Dla mnie jest ciężko znaleźć godzinę na obejrzenie jednego odcinka serialu, a co dopiero nagranie gry. Strasznie nad tym ubolewam i chciałabym wrócić do grania, ale wiem, że też no po prostu na wszystko muszę zapracować sama i wolę pracować i wolę poprawiać jakość swojego życia niż grać w grę. Wiadomo, że czasami gdzieś tam jest chwila, ale ja nie pamiętam, kiedy naprawdę odpaliłam ostatnią grę. Czy korzystasz dalej z pomocy asystentki? I tak, i nie. Ponieważ jestem na liście oczekującej, teoretycznie jestem w programie, a program miał się zacząć od właśnie teraz marca. Słuchajcie, dzisiaj mamy 21 marca, dobrze kojarzę? Tak, 21 marca i program dalej nie ruszył. Dzwoniłam 8 marca, to usłyszałam, że jest podpisana umowa, teoretycznie są przydzielone środki, ale w sumie to nie wiadomo, kiedy będzie ten program, czemu mi się śpieszy, więc wiecie, Takie pitu-pitu trochę. Będzie trzeba po prostu przycisnąć moc, żeby zaczął realizować ten projekt. I to jest właśnie problem. Tyle się mówi o tej wielkiej pomocy rządu, a tak naprawdę, widzicie, projekt jest tylko na papierze, nikt się nie śpieszy, żeby go realizować. 2 miesiące były kompletnie bez wsparcia, a teraz trzeba się prosić, żeby w ogóle tą asystentkę dostać. To jest strasznie długie i nieprzyjemne. Mam nadzieję, że już niedługo powiem Wam, że dostałam tą asystentkę i dalej będziemy działać. Pytanie może mało YouTube'owe, ale czy będą vlogi z Triduum? W sumie bardzo YouTube'owe, bo vlogi z Triduum to jest taka mała świecka tradycja, a w sumie nawet trochę kościelna na tym kanale. Bardzo lubię nagrywać vlogi z Triduum. Na tą chwilę mówię tak, ale też Wam nie obiecuję. Plan jest taki, że będą vlogi z Triduum. Zobaczymy, jak to się poukłada. Zrobię wszystko, żeby je nagrać, ale też nie mogę po prostu przewidzieć niektórych rzeczy i mam nadzieję, że się nic w tym temacie nie wykrzaczy i że wszystko będzie ok, na przykład, że się nie pochoruję, ale planuję. Zobaczymy, czy uda się ten plan zrealizować. Leciałaś może samolotem? Jak wrażenia? Czego oczekiwałaś od personelu pokładowego? Ja niczego nie oczekiwałam od personelu pokładowego, a to dlatego, że nigdy nie leciałam sama i tak naprawdę potrzebowałam znikomej pomocy i leciałam na dwie podróże. Raz leciałam z Fundacji Mam Marzenie do Lourdes, a drugim razem leciałam ze znajomymi i z siostrą do Włoszech. Tam była też Ola przecież, macie vlogi na kanale. I powiem wam tak, jeżeli chodzi o pierwszy lot, to po prostu bałam się, jak moje kości zareagują, no bo to jednak jest przeciążenie. Moje kości uwielbiają latać, nic im nie szkodzi, więc jest to ogromny plus. Natomiast za drugim razem bałam się tego, że źle załatwiłam wózek. Bo chodzi o to, że jeżeli leciałam z fundacji, no to wiadomo, oni kupowali bilety, załatwiali wszystko i tak dalej. Ja się niczym nie przejmowałam. Natomiast kiedy, wiecie, leciliśmy sami, ja musiałam sama zaznaczyć, że jestem osobą z niepełnosprawnością, zgłosić to, zgłosić przelot wózka, załatwić właśnie darmowy bagaż dodatkowy, czyli wózek i tak dalej. I musiałam wiedzieć, gdzie ten bagaż nadać, gdzie odebrać. No bardzo dużo zachodu. I muszę przyznać, że to mnie lekko stresowało, ale daliśmy radę i było naprawdę fajnie. To już by było wszystko w dzisiejszym Q&A. Mam nadzieję, że miło Wam się słuchało i że mikrofon bardzo dobrze wygłuszył dźwięki tła. I też mam nadzieję, że nagrywanie takie w terenie Wam się spodobało. Co prawda może kadr nie jest idealny, oświetlenie nie jest idealne, ale zależało mi na tym, żeby po prostu dzisiaj nagrać, a to jest moja jedyna <laughs> możliwość, żeby dzisiaj cokolwiek dla Was stworzyć, bo potem mam tylko 2 godziny, żeby to zmontować i wrzucić, bo jeszcze dużo, dużo rzeczy przede mną, więc cieszę się, że udało mi się to zrobić i mam nadzieję, że film Wam się spodobał i też moje odpowiedzi Was usatysfakcjonowały. Staram się robić Q&A raz na miesiąc, więc zapraszam Was na mojego Instagrama magunia88 Tam zawsze zostawiam okienko z pytaniami, gdzie możecie je wpisywać i potem ja je po prostu zbieram i w wolnej chwili nagrywam taki materiał. Z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy oglądają moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Jesteście wielcy, a nagrywanie dla Was to czysta przyjemność. Dziękuję też wszystkim moim patronom oraz wspierającym. Jeżeli ktoś chce dołączyć do tego grona, to link do Patronite macie w opisie oraz przycisk wesprzyj koło przycisku subskrybuj. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.